I witamy, Zagrajmy dalej w Alien Vendetta, mapa dwudziesta czwarta, na automapie ma y, krótką nazwę C C.
C C. C C, tak, jakiś skrót. No to jest ostatnia mapa przed ma dwoma Mayhemami, tak.
Znowu się nie zmieściło. A oryginalna mapa w Doomie jak się nazywa? Chasm? Pod dwudziestką czwórką?
Która to jest? Nie wiem, nie pamiętam.
dwudziestka trójka to jest Barrels of Fun, nie?
Nie jestem oble oblatrońcem już, nie pamiętam. C C Catch. <laughs>
C C Cleaner.
Muzyczka taka dziwaczna trochę. Tu, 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 tu.
Aj.
I znowu będzie czwarty raz grane przeze mnie. Coś ci nie idzie ten Alien Vendetta dzisiaj, nie wiem. Naprawdę, no. Jakiś taki pechowy dzień dla ciebie. No okej, ja znam mapę, ale wychodziłem z dużych opałów. Ach, piękne to było. Po co ty je w ogóle atakujesz? Ja tego nie rozumiem. Stawić to.
Można ich zabić.
Można, ale to tracisz pestki. Chodźmy do przodu. Shoot, shoot. Dobrze.
Kolejny spadek bez wyjścia, tak? Tutaj jest.
Spadek jak spadek. To jest w ogóle ukryte pomieszczenie takie, pamiętasz? Pokazywałem ci to kiedyś. To pokażemy, oczywiście na godzie, bo ja nie pamiętam, jak stamtąd wyjść, wrócić.
Jakiś creepy room. Zebrałem zbroję.
Tak, creepy room. No i powrót z powrotem.
Dungeon. Jeszcze raz.
Tu, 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 tu. A, dobra, już mi się nie chce, spadłem, wiesz? Jeszcze raz. Ale uczciwie chcę spaść. I tutaj jest y, pierwsze miejsce, gdzie można łatwo zginąć.
Dobrze.
Tutaj jest piżama z góry. Tutaj można to paść. Z góry jest bezpiecznie atakować. Plecak wieśniaka w ogóle tu można dostać. To jest pajączek.
Jabłko.
Mhm, tak. On ci tak wysoko nie podkręci tej kulki, mam nadzieję.
A jednak.
A jednak, no.
Wyrwałem.
Amunicjonem, no, potrzebuję też, no. Zabij pajączka.
Po plaster się musiałem wrócić.
To jest drugi plaster. I teraz niestety, ale bierzesz piżamę, ja sobie spawnuję. No, bo nie, nie, nie da rady. Ja wezmę ty, a ty bierz tamten. No. No i wpadaj. I wyciągaj B F kę.
Jest tylko jedna przewidziana.
B F kę.
Koniec. Nie.
Przeżyjesz.
Po, po, pobłażliwy był, tak naprawdę.
Poczekaj, poczekaj.
Nie, wyje nie wyjeżdżaj na górę tą windą, staj na razie na środku tego pomieszczenia i czekaj.
Stoję na środku pomieszczenia i czekam.
Bo w... będzie lipa na górze prawdopodobnie, już ich widzę. Czekaj, nie, nie zbiorę ci tej apteczki, nie zbiorę. Staram się nie brać amunicji. Dobra, na górę, szybko. Zbieraj. No i jest dobrze.
No.
Ciach. Dobra, tego nie było. Uznajmy, że tego nie było.
Aha, tam. Okej.
Tak. Teraz czekaj. Dobra decyzja. I hop. Dostał. Schowaj się.
Głupi.
Piżamy się będą respawnować, jeśli tutaj dużo, to jest...
No tak, jest dużo ich.
Tak.
To akurat jest przewidziane. Jest mapa na kwas, na chodzenie po kwasie.
Definitywnie.
Definitywnie.
Tutaj jest takie przejście sekretne. Oj, muszę to uważać.
No. Nie przytulajmy się.
Hmm. Ja w ogóle... Dobra. <laughs> Chodźmy powoli. Teraz tak. Pokażemy to widzom. Od razu piżamy, żeby, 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 bo, bo nam się to nie uda na jednej piżamie.
No i co?
Tutaj. Tam się można dostać. Tam trzeba wpaść. To się da zrobić. Da się. To jest trudne, ale uwierz mi, da się. Tutaj się idzie, w to miejsce. Chodź tutaj.
No, będę próbował tak długo, aż się nie uda.
To będziesz robił godzinę, bo na, na, na...
Dobrze.
To jest bardzo trudne. No, no.
Ale jak się odbiłem.
No, to ja sobie pójdę zabić, ty to rób dalej.
Dobrze. Może z S R pięćdziesiąt to się to zrobić, co?
To jest trudne, ale da się. To jest jedyne miejsce, gdzie się to można dostać tak naprawdę. To jest trudne, bardzo trudne. Dobra. Jak ci się to uda, tutaj.
Tak.
Chodź już tutaj.
No.
O. No to teraz tu jest pierwszy, pierwszy ten w dół.
No.
Tak. I jesteś w tajemniczej jaskini.
Hell of Flame.
Hell Flame, tak. Ja włączam Goda, bo po to się źle skończy, zapomnę w pewnym momencie. Tu nie chodzi o potwory. Ciach. Tu jest w ogóle nawiązanie do...
Co to jest napisane?
No. Hegile i... Hegile.
Okej.
Tutaj jest nawiązanie do, do mapy której? <laughs> No wiesz której.
No wiem.
Poznajesz. No. Ciach. To chyba nawet nie działa. Tak, nie działa. To jest takie pomieszczenie, nie wiadomo po co. Ja to dawno odkryłem. Przy, przy, pokazał mi to jakiś jeden gość, który grał. No i teraz tak. Powrót. Możemy sobie iść tam. Mm.
Tutaj wiem, że gdzieś można odbić. Ja to zrobię...
No tam znowu jest napis jakiś.
Ja to zrobię w ten sposób, bo to się źle skończy. Yy, co to jest?
D N R.
Do D N R. Powrót. No, no. Ale to nie są wszystkie. Tutaj jest też sekret na dole. Yy, co to jest?
D L.
D L. Jeszcze pokażę sekret. Sekret jest tam gdzieś. On jest tutaj gdzieś. Jest, jest, jest. Tutaj jest taka półka. O, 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 to jest tu. Tak. Nie wiem, jak tutaj, co tutaj można zrobić.
No tam jest jakieś przejście, widać. Widać przejście, wyraźnie. Hmm.
Jest. No, dobra.
Widać było jeszcze dalej przejście.
Nie mam, nie mam ciemno dosyć, wiesz. Gammę ustawioną. Nie wiem, w którą stronę.
Jest coś napisane znowu.
Czekaj. To jest tu, tak. No nie widzę, ciemno tu mam totalnie, bro. Czekaj. Gamma, tak? Nie wiem, czy to coś da.
Give infrared.
Można. Infrared. Nie, czekaj. Give infrared. No jest. Sedlo. Sedlo to jest maper, który na, na drugiej mapie robił takie kawały, to znaczy on uwielbiał S R pięćdziesiąt, to ja pamiętam. Możemy iść tutaj. Także zrób to, zrób to normalnie bez, bez goda, no to powodzenia. Y, jeszcze tu jest jakaś jedna półka. Nie wiem, gdzie to jest.
Tam chyba widziałem światła były.
Czekaj. Tu jest początek. O. W którą stronę? Tam? Nie.
Nie, tam gdzie było metalowe.
Metalowe? No, stąd poszedłem wtedy tu, tak, tu.
Tak.
Czekaj, no wrócę. No, tu poszedłem.
Tak.
I tu. No. Gdzie teraz?
No nie wiem, szukaj.
Ty coś tutaj, ja tu nic nie widzę, no, poważnie.
No ja widzę ściany. Brązowe.
No ale, w... no nie, no dobra, nie rób sobie jej, nie, nie będziemy tych głupot nagrywać. Gdzie mam iść?
Nie wiem.
No.
Tutaj.
No, okej. No i co z tego? No. No to przecież to jest, to jest to, bo tu byłem w...
No wiem, ale widać tam coś, jak jesteś na dole. Ewidentnie coś tam widać. Dobrze, już widzę, co tam było widać.
Nic nie...
Nic.
Świetnie. Dobrze. No i to jest tyle, taka część ukryta, nie? I tyle.
A jak się wraca?
Nie wiem, ale jest jakiś sposób na to. Nie wiem. Nie wydaje mi się, ale nie wiem.
Utknąłeś.
Utknąłem, tak.
Utknąłem jak skurczybyk. Utknąłem.
Może na środek trzeba wejść tutaj.
Ale byłem tutaj na środku. Nic się nie dzieje. Tego się raczej nie da wcisnąć. Nie wiem, jak stąd wrócić. Wiem, że się da. Ale nie wiem jak. No musi się dać, nie?
No powinno, powinno. Może tą luparę trzeba zabrać tam? Nie tutaj.
Lub. Chodzi ci o tamto pomieszczenie?
Tak.
No nie. Nie wiem, no. Nie wiem. No ale chciałem pokazać, nie?
No.
I to jest powrót tutaj. A, jest.
No.
Dobra. Eee. I teraz wychodzi się tutaj tym bocznym tutaj, nie? A.
Dobrze.
Jesus Christ. Co za człowiek. Taki bonus był.
No był taki bonus.
Taki bonus.
Easter egg tak zwany.
Easter egg. Wiedziałeś o tym?
Tutaj nie, tutaj jakiś przycisk na czas jest. Nie wiedziałem o tym w ogóle. Nigdy.
Nigdy?
Nigdy.
Wow. Wow. To, to, nie, to, to miałeś pecha, bo przecież grałeś ze mną z ludźmi, nie, na serwerach i jakoś nikt ci tego nie pokazał.
Nie.
Mm. No cóż. No to ci coś pokazałem. Tutaj będzie pójście.
Nie mam B F G, żeby ją zabić szybko.
Ja mam.
Wyłączyłem światła.
Świetnie. Mmm. Zgasło światło.
Jest genialne po prostu. Och.
Boli. Mm. Tam na razie nie idź. Tutaj oknem można, tylko to jest przejebane.
Aktywowałem komputer, no.
Czekaj, oczyszczę ci, może coś, może coś będzie.
Wypłatę dostałem.
Nie ode mnie.
Nie, nie od ciebie, wiem, że nie od ciebie.
Tu jest klucz w ogóle. Tutaj trzeba było iść, tak czy siak. Mhm.
Tu jest sekret, ale zamknięty.
Uwaga, wciskam. Prawdopodobnie otworzyłem kraty w kwasie. I tam będzie krówka i proponuję cię troszkę wstrzymać na razie. To jest amunicja.
Au. Się było źle skończyć.
Kurde, coś wybuchło ostro.
Mhm. Tutaj trzeba czerwonego klucza. Au.
No tu trzeba niebieski.
Teraz... Tak, teraz jest tylko jedna możliwość, ponieważ ja już oknem nie mogę wrócić. Muszę wrócić tutaj, bo mi pajączek otworzył. Czyli jest...
Jest pusiana.
Schowaj się, no. <laughs>
Eee, przy odrobinie szczęścia... Dobrze, pojadę ją.
Ja wracam, uczciwie gram, mogłem, mogłem tam no klipnąć się kij z tym już.
Zabita.
Uff, dobrze. Ja jestem z powrotem tam, gdzie ten kwas był, gdzie się...
Ale nie wiem, co dalej. Tutaj przycisk jest.
Wr- Wróć do pomieszczenia, gdzie...
Kurde.
Gdzie ci pokazywałem ten. Sekund. Który się zaczęła teraz teleportacja paskudna.
Zjebałem.
No to niedobrze. Może się uda? Dało się. No to zabawiaj widzów, bo ja muszę się skupiać. <laughs>
Dobrze.
No i teraz ta część. Jest.
Co ma wspólnego Linux i Wigwam?
Nie wiem, nie korzystam z Linuxa.
No Windows, no Gates, Apache Inside.
Słyszałem to bardzo dawno.
Tak jest. Dobrze zabawiam?
Tak, definitywnie.
Definitywnie.
Nie obrażaj widzów. No i niedobrze się stało. Niedobrze się stało. Tu jest chamska pułapka.
Zabiłeś.
Spie. No tak. Zabiłem. It's a fake. A, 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 a. Tak. Tak. Nie mam.
F G.
Kurwa! Widziałeś, co się stało? Jeden strzał sobie zaraz dopisuję. Cheat.
Nic się nie stało.
Powietrze poleciało.
Nie widziałem nic takiego.
No to co zobaczysz na filmie. Ale nie będę sumonował. Nie strzeliłem. Kurde. Tutaj jest... Gdzie ona była? Gdzieś tu zjeżdża, tak? Któraś ta część, nie pamiętam. Tu?
No gdzieś tu i były czerwone drzwi. Tutaj niebieskie są, niebieski jest potrzebny.
Tu, tu, ti, tu, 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 ti, tu, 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 ti.
To było wcześniej opuszczone. Ja tam zginąłem.
Mhm, no to na zewnątrz. A wiem. Mm, oknem.
Oknem, tak? No.
Oknem, oknem, oknem.
Już nic tu nie widać teraz.
O. Tutaj był klucz, tutaj były czerwone i tutaj były czerwone.
Też czerwone.
Tak. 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 Patrz teraz, co robię. Tak. Definitywnie.
Jak ci oglądam, to nie pokazuję sekretów też.
No niestety.
No. Zburane.
Spoko się. Jest. Dobrze. Mhm.
<laughs>
Guten Schossen! Ty, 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 czyli do trzech razy sztuka, tak?
Kończy się. Co tam jest? Przyspieszyć można by było chyba, nie? Tam tym spadkiem.
Można by było.
Są tam niebieskie drzwi. No właśnie.
O, jeszcze czwarty jest. No okej.
W ogóle wygląda jak miejsce jakiejś konstrukcji. Shoot. Ostatni.
Engage! Engage!
Liszy męski.
Uratowałem po raz któryś twój honor. No to już zostałem Doomgodem dzisiaj.
Clandestine Complex. No.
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 Dzisiaj miałem dobrą passę. I teraz skończy się dobra passa, ale to już... To już będzie później. Teraz nas czeka straszna masakra.
Tak. Tak.
Jeżeli to przejdziemy na jednym życiu, to będzie dobrze.
Nie.
Następna mapa te, też... Znaczy nie, tam, tą mapę można przejść na jednym życiu pod warunkiem, że będę ci bardzo pomagał i mówił ci, co robić, bo znam tą mapę dobrze.
Aha.
Pod multi jest chyba dwa i pół tysiąca. Dobra, to następne.
No. Do następnego.